Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
No nie mogłeś być, bo nie jesteś głupi.
No tak. No tak.
I tam w tym PNACu, przeczytacie w tym PNACu o takich nazwiskach jak Wolfowitz, Szarański, przeczytacie, co to jest.
Chociaż tam doły były przyzwoite. O Jezu.
Oni sami się przyznają, że to jest Mein Kampf XXI wieku.
Pierwszego wieku.
I są tam cztery punkty. Cztery punkty PNACu dotyczące Ameryki. Przeczytajcie i zastanówcie się, czy jeśli powstało to w głowie ludzi, którzy są establishmentem władzy w Stanach, nieważne jaki tam będzie prezydent, czy on się zająknie, żeby nas poświęcić dla swojej sprawy? On potem oczywiście powie sorry, I'm sorry. I nawet zaśpiewa I'm sorry, so sorry. Tak, nad naszym ścierwem.
Jak nie godzam.
A ja się na to nie zgadzam. I powiem brzydkie słowo.
No.
Chuj wam w dupę!
Ostro. Proszę Państwa, proszę pamiętać, Rosja jako kozioł.